Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam Państwa na kolejne, już szóste Wielkopolskie Warsztaty Niewydolności Serca. Po 2 latach pandemii, gdy spotykaliśmy się w formule online, jest nam szczególnie miło, że możemy spotkać się na miejscu w Concordia Design. W ostatnich latach jesteśmy świadkami dynamicznego postępu w medycynie ogólnie, a nam się wydaje, że zwłaszcza w kardiologii, w tym w obszarze naszych największych zainteresowań w niewydolności serca. Ta niewydolność serca to cały czas istotny problem medyczny. Ukazujące się co roku liczne prace zmieniają nasze podejście do diagnostyki i terapii tego złożonego zespołu chorobowego, poszerzają nasze możliwości, jednak nadal nie w pełni je wykorzystujemy. Warsztaty są tu doskonałą okazją do podsumowania tego, co najważniejsze w ostatnim roku. Przygotowaliśmy dla Państwa, mam nadzieję, ciekawy program obejmujący między innymi wykłady podsumowujące aktualny stan wiedzy. Będziemy omawiać praktyczne aspekty postępowania klinicznego w oparciu o prezentację przypadków. Konferencję rozpoczynamy w piątek, tradycyjnie od sesji warsztatowych z pokazem badań takich jak echokardiografia wysiłkowa i spiroergometria. Będzie też kurs EKG. W piątek zapraszamy też na sesję inauguracyjną. O tym, co proponujemy w sobotę oprócz sesji wykładowych, mówi pani docent Kałużna-Oleksy. Wysoki poziom naukowy gwarantują wybitni specjaliści, którzy przyjęli zaproszenie do uczestniczenia w naszej konferencji. Mamy nadzieję, że w tej naszej konferencji znajdą coś ciekawego nie tylko lekarze, ale i studenci medycyny, pielęgniarki i przedstawiciele innych zawodów medycznych. Tak jak już wspomniałam, o dalszych szczegółach konferencji powie więcej pani docent Marta Kałużna-Oleksy, z którą ten program przygotowałyśmy. Zapraszamy 10-11 marca do Concordia Design.